Dobry kochani, jesteśmy już na naszym promie i zaczynamy dzień szósty wędrówki przez szkockie Highlandy. Będziemy przeprawiać się tam na drugą stronę.
Poranek zaczynamy na kempingu w miejscowości Ardlui, skąd wzięliśmy łódkę na drugą stronę wybrzeża Loch Lomond.
Dzisiaj w końcu nasz pierwszy dzień na West Highland. Wkroczyliśmy na szlak i zaczynamy naszą wędrówkę już w kierunku Fort Williams.
Ostatnie spojrzenie na przepiękny krajobraz Loch Lomond i ruszamy dalej w drogę, gdzie wkraczamy w prawdziwy bajkowy krajobraz szkockich Highlandów. Na szlaku West Highland jest dużo kempingów i restauracji po drodze, więc jak tylko mieliśmy okazję, to zatrzymaliśmy się na krótką przerwę. Wzięliśmy sobie pyszne drugie śniadanie, bo potem czekało nas jeszcze dwadzieścia kilometrów marszu do następnego miasta.
Powiem Wam, że jak już weszliśmy na ten West Highland, to ten szlak jest tak dobrze oznaczony i tak dobrze udeptany praktycznie na każdym odcinku, że czuję się, jakbym chodziła po takiej długiej wstędze. Nie muszę się w ogóle zastanawiać, czy gdzieś nie czeka na mnie jakiś niespodziewany skręt i zmiana kierunku szlaku. Po prostu idę przed siebie, mogę się cieszyć pięknym widokiem i nie muszę się po prostu zastanawiać ani sprawdzać mapy.
No i oczywiście, jak na każdym typowym szkockim szlaku, nie mogło się obyć bez owieczek. A ponieważ szlak prowadzi głównie przez pastwiska, to trzeba co jakiś czas przechodzić przez takie drewniane bramki. No i co ja Wam jeszcze mogę powiedzieć? Jest po prostu pięknie. Tego dnia znowu mieliśmy cudowną, słoneczną pogodę i udało się nawet spotkać brązowe highlandzkie krowy. Na ten dzień na szlaku nie mieliśmy żadnego większego planu. Dotarliśmy po południu do miejscowości Tyndrum, gdzie zjedliśmy obiad, a potem stwierdziliśmy, że w sumie mamy jeszcze czas, więc przeszliśmy kolejne dziesięć kilometrów do miejscowości Bridge of Orchy, gdzie rozbiliśmy się namiotem na noc.